Zastanawiałeś się, skąd się bierze woda? Bo że jej potrzebujemy do życia, no to nie będę cię przekonywał. No ogólnie no pada deszcz, nie? I tak dalej. <clears throat> No ale zobacz, deszcz nie pada, piękna pogoda, a tu zobacz, ile tej wody niedaleko góry, tu się zaczynają te strumienie. Zobacz, ile wali wody. Skąd ona się bierze? Ha! Co mądrzejszy powie, ha, ze śniegu, bo tam jeszcze jakbyś zobaczył na szczyty, no rzeczywiście, ogromne pokłady, czyli zmagazynowana woda topi się, bo jest coraz cieplej, no i tu dolewa. No ale potem śnieg się wytopi, a woda dalej płynie. Skąd ona się bierze? No toż sobie tam poczytajcie <laughs> na Wikipedii, ja nie o tym chciałem tym razem powiedzieć, ale jeśli, zobaczcie, w naturalnych zjawiskach mamy praktycznie niewyczerpane, przez cały rok płynie i płynie i płynie i płynie i płynie i tak dalej, nie? Jakieś zasoby są, z których to wychodzi i ciągle daje, ciągle daje, a my tam w dolinach bierzemy, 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 nie? Jezus wykorzystał właśnie ten fenomen, że woda jest człowiekowi potrzebna do życia i że człowiek szuka wody. Człowiek szczególnie na pustyni, no to wiecie, wiele da, studnie i tak dalej. I spotkał kobietę przy studni i mówi, napijesz się tej wody ze studni, to dalej będziesz pragnąć. Znowu będziesz musiała przyjść po wodę i tak znowu, i tak znowu. A potem przechodzi na symboliczne znaczenie wody, czyli sens życia. Mówi, szukałaś sensu życia w różnych miejscach. I co? Wszystko się skończyło. Nic ci nie dało satysfakcji. 5 chłopów i co? I jajco. I nie masz szczęścia. Ale jeśli przyjdziesz do mnie, jeśli się napijesz tej wody, którą ja ci dam, to i ty nigdy już pragnąć nie będziesz. A z twego serca popłyną strumienie wody życia, że będziesz innych prowadziła do tych niewyczerpanych zasobów życia duchowego, wody duchowej. Dlaczego niewyczerpanych? Bo to ja, Jezus Chrystus, Bóg Wszechmogący, jestem ich źródłem.